W sobotę dwudziestego dziewiątego marca Międzyrzecki Ośrodek Kultury zamienił się w baśniową krainę tańca i magii. Studio Tańca Gold świętowało swoje trzynaste urodziny wyjątkowym spektaklem Piękna i Bestia, zachwycając widzów niezwykłą choreografią i emocjonującą opowieścią.
Od kilku lat tworzymy spektakle w ramach urodzin i to się sprawdza, ludziom się to podoba. Realizujemy pomysły takie, które dzieci same zaproponują. W tym roku padło na Piękną i Bestię, no i się udało.
Co pani odczuwa w takim dniu jak dzisiaj?
Myślę, że ogrom satysfakcji i taką energię, którą dali ci tancerze dzisiaj nam tutaj na scenie, to, że im się to podoba i że widownia jest wypchana po brzegi, to jest największa energia, pozwala tworzyć dalej.
Przygotowania zaczynamy wtedy, kiedy rozpoczyna się sezon artystyczny naszych sekcji, czyli we wrześniu. Wtedy są pierwsze projekty, pierwsze plany, pierwsze pomysły i idee. Wszystko tak naprawdę krystalizuje się koło końca roku i już od stycznia tak naprawdę ruszamy pełną parą. To już kostiumy, to już osobne próby, to już wspólne układy. Ostatni tydzień jest najbardziej gorącym tygodniem przygotowań przed spektaklami.
Dzisiaj gram rolę Belli. Mamy to kolejny spektakl o miłości, co prawda trochę w innej odsłonie, bo bardziej pokazujemy tą stronę tęsknoty, cierpienia. Bardzo ciężkie emocje do odegrania, ale, ale wydaje mi się, że warto nas zobaczyć po prostu.
Jest to naprawdę ogromna duma. Moje dziecko tańczy od samego początku ze studiem Tańca Gold. Dziewczyny, wszystkie tancerki robią niesamowitą robotę. Są niesamowicie zgrane, mają naprawdę już ogromne umiejętności. I te umiejętności pokazują nam w formie wspaniałych spektakli, w formie takich wydarzeń, które pamięta się później na całe życie. To już trzeci z kolei taki spektakl. Wcześniej był Kopciuszek, później była Cruella, teraz jest Piękna i Bestia.
W dzisiejszym spektaklu Piękna i Bestia wystąpiło ponad dwieście tancerzy. Wystąpili tancerze Studia Tańca Gold z Międzyrzeckiego Ośrodka Kultury, tancerze Studia Tańca Remix ze Stowarzyszenia Przyjaciół Studia Tańca Remix ze Skwierzyny i tancerze Studia Tańca Remix z Centrum Animacji Kultury w Międzychodzie. Było nas dzisiaj ponad dwieście.
Ja dostałam ogromne wsparcie od rodziców, ale też nie mogę powiedzieć złego słowa na panią Violettę. Pracujemy już ze sobą trzynaście lat i, i tak naprawdę rozumiem się już bez słów. Także stąd też e, taka wolna ręka też do, do tej stworzenia tej nowej choreografii, którą tańczę z Vanessą właśnie.
Studio Tańca Gold jest naszą sekcją, więc my jesteśmy odpowiedzialni za całą logistykę, za przygotowanie wszystkiego, za zaproszenia, dystrybucję, za przygotowanie sali, zapewnienie publiczności, scenografii, utworów i koordynację logistyczną wszystkich prób.
Byłam związana ze studiem Tańca Gold przez dziesięć lat, czynnie tańczyłam razem z Agatą, byłyśmy w jednej grupie, rozwijałyśmy się, spełniałyśmy swoje pasje. Później przez studia musiałyśmy już zrezygnować, ale wspieramy do dzisiaj, uczestniczymy we wszystkich wydarzeniach, kibicujemy i wspieramy Goldy. Bardzo się cieszę, że mogłam dzisiaj być na tym wydarzeniu, zobaczyć jeszcze raz to wszystko ze strony widowni. Piękne wydarzenie, bardzo godne podziwu.
Ja naprawdę jestem pod wrażeniem całego wydarzenia. Wywołało ono ogromnie, u, u mnie ogromne emocje. Nie jestem w stanie nawet opisać tego słowami dalej. Wydaje mi się, że te emocje opadną dopiero wieczorem. Ale naprawdę i scenografia, muzyka, światła, emocje, które oddał ten spektakl, tancerze, naprawdę coś pięknego i niesamowitego.
To zawsze warto inwestować w młodzież, zawsze warto pozwalać im realizować swoje pasje, swoje zainteresowania, swoje hobby, jeśli tylko odrywają się od, od ekranów i, i mogą ten czas spędzać w Domu Kultury, realizując swoje pasje i to, co lubią, to jak najbardziej wszystkie ręce na pokład, aby tak było.
To niezwykłe widowisko na długo pozostanie w pamięci widzów, którzy z zachwytem oklaskiwali młodych tancerzy. Studio Tańca Gold po raz kolejny udowodniło, że pasja i ciężka praca potrafią tworzyć prawdziwą magię na scenie.